To jest Janusz. Janusz jest frajerem. Nigdy nie miał dziewczyny. W szkole zawsze był pośmiewiskiem i sierotą. Jednak Janusz pragnie to zmienić. Janusz, powiedz państwu, co zamierzasz zrobić.
Poderwę ładną panienkę.
A jak chcesz tego dokonać?
Mam tutaj książkę Jak poderwać ładną panienkę.
Myślisz, że to się uda?
Uda się.
Dlaczego jesteś o tym tak przekonany?
Bo w tej książce tak jest napisane. Najważniejsze to wiara w siebie. Ja wierzę w siebie.
Mówisz mało przekonująco, Janusz.
Uda mi się.
Dalej mało przekonująco.
Uda mi się.
Wciąż zbyt mało przekonująco.
Wyjebie je wszystkie, kurwa!
Tak więc, jak sami widzicie, Janusz jest pełen wiary w siebie i jego celem jest osiągnięcie sukcesu z kobietami. Przekonajmy się. A więc Janusz, gdzie zamierzasz szukać dziewczyny?
Moja kobieta musi być ładna. Pójdę na dyskotekę, tam jest dużo ładnych dziewczyn.
A więc ruszaj, Janusz! Boże, co za nieudacznik.
O, tam jest jedna. Ładna.
Do boju, Janusz, pokaż, na co cię stać!
Cześć.
Weź, kurwa, jak ja ją rozjebałam, ona praktycznie, kurwa, nie wstała. Widzisz, kurwa, jaka jestem zajebista? Powinna, kurwa, docenić, że miała taką zajebistą przyjaciółkę. Kurwa, Queen jest tylko jedna.
Cześć.
Co jest? <laughs> Co? Co to, kurwa, za frajer? Patrzcie na niego. <laughs>
Co się stało, Janusz?
Nie udało mi się.
Czemu się nie udało?
Było za głośno, nie słyszała mnie i śmiała się ze mnie.
Czemu się z ciebie śmiała?
Nie wiem, co źle zrobiłem. Byłem pewny siebie, ale się nie udało.
I co zamierzasz teraz zrobić? Chcesz się poddać?
Nie. W książce jest napisane, aby się nie poddawać i próbować. Jutro spróbuję.